Dzień dobry, cześć Wam, Grenlandia pozdrawia tym razem. Muszę założyć okulary, bo taka jest biel, że ledwo co widzę. E, serdecznie witam Was z Nosy Iranja. Pisze się Nosy Iranja. Jest to przepiękne miejsce, jedno z najpiękniejszych, które jest na Nosy Be. Jeśli będziecie, to obowiązkowo tutaj powinniście przyjechać. Ile taka przyjemność kosztuje? W biurze i taka na miejscu siedemdziesiąt osiem euro. Nosy Be Club, polski, polskie biuro podróży, które tutaj jest, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć euro, a od Beach Boyów czterdzieści euro. Wasz e, wybór od Beach Boyów, którzy są na plaży. Nosy Iranja to jest ta słynna plaża, wyspa, e, która jest połączona, właściwie to są dwie wyspy, jest połączona właśnie taką kosą, takim pasem piaseczku, który widać za mną. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak to wygląda, to warto wejść tam na górę, latarnia tam jest i stamtąd są przepiękne widoki, później wam to pokażę. No a teraz idę w stronę właśnie tej mniejszej wyspy. Proszę bardzo, kolory są bajeczne, obłędne. A więc za mną ta właściwa właśnie Nosy Iranja, tam jest wyspa, na której ludzie mieszkają. No i tutaj idę właśnie tym pasem piaseczku, który już się zaczyna zamykać. Jeszcze godzinę temu był tutaj piasek. Za godzinę, dwie godziny tutaj będzie już, gdzie chodzę, jest woda, bo zaczął się przypływ. Dwa razy jest przypływ i odpływ. E, do czterech metrów potrafi być tutaj odpływ. I ta wyspa, którą widać, ta mała Nosy Iranja, jest to wyspa, którą można kupić, bo kosztuje około dwudziestu milionów dolarów. Tam jest nieczynny hotel. Do tego pasa zieleni, który tam widać przede mną, można e, dojść. No to co, to zobaczmy w tym momencie, jak daleko uda mi się po wodzie dojść. No wrażenie jest niesamowite, jak się z jednej strony zamyka woda, z drugiej strony. Ja już widzę, że na tamtą wyspę nie dam rady dojść, bo zaczyna się e, przypływ rzeczywiście coraz głębiej. Nie chcę wracać e, w pław, tak więc e, no do wyspy nie dojdę, ale naprawdę jak się zaczyna przypływ, warto sobie przejść. Jest to, zobaczcie, no jakie jest niesamowite wrażenie. Super, jest bajecznie. No dobra, w ramach każdej wycieczki jest obiad, lunch, który jest około dwunastej trzydzieści, dwunastej czterdzieści pięć. Idę zjeść, jeszcze trochę tutaj połażę, pójdę na górę. No i będę wracać. Półtorej godziny płynie się do Nosy Be, a więc w jedną i drugą stronę to jest trzy godziny. No i jakieś pięć godzin się jest tutaj. No dobra, to co, to fajny taki spacerek zrobić po wiosce, która jest tutaj na Nosy Iranja. E, przy każdej wiosce na Madagaskarze, tak jak tutaj widzicie po prawej stronie, jest tak zwane drzewo, święte drzewo. Większość mieszkańców Madagaskaru to są chrześcijanie, pięćdziesiąt cztery procent, ale czterdzieści procent to są tak zwane wierzenia afrykańskie. No i ta wiara się gdzieś tam miesza, tak? I to drzewo jest e, zawsze, tak jak właśnie widzieliście tutaj, ogrodzone.
No i to jest tak jak uznawane właśnie święte drzewo. Tutaj wioska jest typowo turystyczna, więc dużo sklepów z pamiątkami, ale można podpatrzeć po prostu, jak ludzie tutaj e, mieszkają, w jakich warunkach. Jedną z takich fajniejszych rzeczy, którą można kupić tylko na Madagaskarze, jest tak zwany kamień, szafir księżycowy. Szafir księżycowy, którego cena od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu euro idzie e, wzwyż i to jest rzecz, którą można kupić tylko na Madagaskarze. Taki typowo księżycowy, tak jak tutaj widzicie, to pojawia się jeden na sto pięćdziesiąt czy tysiąc pięćset nawet kamieni. I dużo pamiątek, które rzeczy mówię, to wanilia, prawie wszędzie można kupić magnesy, mniej więcej za jedno euro. Mamy tutaj tak kawę, pieprz, bardzo ciekawy, kurkumę, różne ceny, nie jest tutaj, nie jest to jakoś drogie, tak. I wyroby z zebu, z rogów zebu, to też nie są jakieś duże rzeczy, o zobaczcie tutaj właśnie koszulki, olejki ylang ylang, czyli jagodlin po polsku, kokosowe, bardzo fajne. Takie torebki, które tu widzicie, to za dwadzieścia tysięcy ariary, czyli dwadzieścia złotych. Nie są to jakieś wysokie tutaj ceny pamiątek. I tu jak się przechodzi przez te wszystkie z pamiątkami sklepy. E, tu jest studnia, są takie trzy studnie w tej wiosce. Zobaczcie, jak ludzie mieszkają. Proszę bardzo, żebyście widzieli. Oczywiście siatka musi być, bo to moskitiera na komary. Toaleta gdzie jest? A tam za domami gdzieś. Nie, to tam akurat jakoś się nie przejmują sprawami z toaletami związanego. Ważne, że woda jest, słońce, cień. No i to się liczy. I tutaj jest droga, która prowadzi właśnie do góry na piękny łuk widokowy do latarni. O, proszę, ludzie przygotowywują strawę tutaj, tak na takich kamieniach. No i mieszkają właśnie w takich chatynkach, myją wodę, myją tfu, naczynia w tej wodzie i żyją, tak? Można? Można, co potrzeba więcej. I tutaj jak się idzie pod górkę, to takimi schodkami, no i gdzieś jakieś pięć siedem minutek jest się na szczycie. Pamiątki dookoła i tak dalej. Po drodze cały czas są takie widoczki, no może nie cały czas, ale od czasu do czasu się pojawiają. I naprawdę trzeba wejść na górę, żeby zobaczyć tą różnicę, która jest, jak się jest na dole, bo na dole tego nie widać, gdzie się jest, w jak pięknym miejscu. Latarnia, którą tutaj widać, jak się dochodzi do, na szczyt, zaprojektowana przez Gustawa Eiffla. Tutaj praktycznie Gustaw Eiffel zaprojektował wszystkie te latarnie, które są. Ta z tysiąc dziewięćset dziesiątego roku i tutaj trzeba skręcić w lewo i są przepiękne widoki. Proszę bardzo, lokalny pan wyroby robi z hebanu. Nie są to duże ceny, rzeczywiście to oni tutaj pół dnia tak siedzą, robią i coś strugają właśnie dla turystów. No i proszę bardzo, jak tutaj ładnie widać Nosy Iranja. Tam widać tą małą Nosy Iranję, tutaj jestem na dużej. Jest przepiękny punkt widokowy, dużo lokalnych ludzi. Kolory są jak na Polinezji Francuskiej, można powiedzieć. Pięknie plumeria rośnie po prawej stronie i zaczyna się przypływ. Za jakieś dwie godziny ta mierzeja, którą tutaj widać, plaża, za około dwie godziny tutaj jej nie będzie.
Dobra, czas opuszczać Nosy Iranja, wracam na Nosy Be. Fajnie było. Woda, temperatura dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem stopni, jak zupa. Żółwie przy przypływie były, więc wszystko co najważniejsze było. Świetne miejsce, piękny dzień. Pozdrawiam, do zobaczenia skądś indziej.